Vera Özmen. Wiedziałam. To najpiękniejsza hakerka, jaką w życiu widziałem. Przesadzasz. Zazdrosna? Nie wygłupiaj się. O kogo? Dobra, cofam to. Matka Hiszpanka, ojciec Turek, pracuje z Gunejem od trzech lat. Panie złą kartotekę, ale w Turcji nie złamała jeszcze prawa. Nieprawda. Po prostu jej nie złapa. O Emerze wiemy tylko tyle, że jest kierowcą Guneja. I wspólnikiem. Gunej mu ufa i dlatego go w to wciągnął. Po spotkaniu z tobą, Gunej pojechał do magazynu z Emerem i Szykują się na kolejny napad. Możliwe. W magazynie knują. Możliwe. Nie pojedziemy tam nic.